Wibracja dnia na środę drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A wibracje budujące to dwójka, jedynka, ósemka, wibracje pośrednie to trójka z ósemką, wibracja docelowa to dwójka bądź jedenastka w księżycu malejącym, dzisiaj nów mamy. Natomiast cóż dzisiaj dziać się może? Przede wszystkim zadbajcie Państwo o mądre, że tak powiem, podchodzenie do informacji. Dzisiaj trzeba zweryfikować, czy coś jest prawdą, czy coś jest nieprawdą, czy tutaj powiedzmy ktoś rzeczywiście ma takie kontakty i możliwości i tak dalej, gdyż ponieważ wiele osób będzie przechwalać się jakimiś tam możliwościami, koneksjami, et cetera, natomiast guzik z tego może wynikać. A kolejna sprawa to też tutaj będzie powiedzmy pokazywała się ekspozycja trójki z ósemką i my się dzisiaj możemy nieco bardziej podobać innym powiedzmy paniom i panom, ale te powiedzmy osoby nie do końca mogą być wolne. Więc tutaj troszkę, że tak powiem, weryfikujcie też powiedzmy informacje pod tym kątem, czy warto komuś dawać czas, czy warto komuś dawać swoją energię, czy tutaj powiedzmy a, nie ma to racji bytu. Dalej też będzie pokazywała się mocna jedynka w domu trzecim, a dzisiaj, jako że jest nów, to bardzo się pilnujcie, żeby nie przeinwestowywać pewnych powiedzmy działań, zachowań i tak dalej. Dzisiaj na przykład niektóre osoby mogą mieć nieco większą smykałkę do hazardu i dosyć dużo pieniędzy mogą przetańczyć. Dzisiaj możemy mieć też taką tendencję do tego, żeby zbyt mocno kogoś gloryfikować, a później mocno się rozczarować, czyli możemy mieć takie przeinwestowywanie, więc dziś trzymam kciuki za to, żeby tutaj powiedzmy mądrość była waszym udziałem, żeby takich przeinwestowywań nie było. Dlatego też zachęcam, polecam do zobaczenia całego naszego horoskopu numerologicznego na dobra wróżba kropka p l, żeby wiedzieć, jakich błędów nie popełniać i jakich tam powiedzmy reguł się trzymać. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki, dobra wróżba kropka p l.